W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj, Najczystsza Maryjo. Nie potrzeba wam, bracia, pisać o czasach i chwilach. Sami bowiem dokładnie wiecie, że dzień pański przyjdzie jak złodziej w nocy. Kiedy bowiem będą mówić pokój i bezpieczeństwo, tak niespodziewanie przyjdzie na nich zagłada jak bóle na brzemienną i nie umkną. Ale wy, bracia, nie jesteście w ciemnościach, aby ów dzień miał was zaskoczyć jak złodziej. Wszyscy wy bowiem jesteście synami światłości i synami dnia. Nie jesteśmy synami nocy ani ciemności. Nie śpijmy przeto jak inni, ale czuwajmy i bądźmy trzeźwi. Ponieważ nie przeznaczył nas Bóg na to, abyśmy zasłużyli na gniew, ale na osiągnięcie zbawienia. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który za nas umarł, abyśmy żywi czy umarli, razem z Nim żyli. Dlatego zachęcajcie się wzajemnie i budujcie jedni drugich, jak to zresztą czynicie. Moi kochani, ktoś mógłby spytać, jeżeli rzeczywiście te bóle przyjdą niespodziewanie, a wszyscy wokół będą mówić pokój i bezpieczeństwo, to po czym poznam, że nadchodzi ten dzień? Jak tutaj święty Paweł to wyjaśnia? Otóż ta informacja, którą przekazuje święty Paweł, to nie informacja, że będzie można gdzieś w tajemnej wiedzy na ucho przekazywać sobie, że nadchodzi dzień pański. Ale to wiadomość, która pochodzi z serca zakochanego w Chrystusie, który całkowicie jest pogodzony z wolą Bożą i życie spędza na miłowaniu Pana. Miłość bowiem pozwala rozpoznawać rzeczy, które dla umysłu są nieuchwytne. Przyzywajmy więc Ducha Świętego, abyśmy byli pełni miłości, aby miłość nami kierowała i abyśmy, pokładając w Bogu nadzieję, mogli przynosić owoce miłości. O to Cię, Panie Boże, gorąco prosimy. Amen. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.